Ej, tato, tatuś, myślisz taki, zrób taki dzwonek, że pierdzący. Zrobisz taki dzwonek?
Ale będzie wstyd. To jak będzie, jak ktoś do mnie zadzwoni, nagle będzie
Będzie.
śmiesznie, ludzie się będą ze mnie śmiać.
Zrobisz?
No. Pomyśl, stoję w kolejce, a ty z domu do mnie dzwonisz, a tu z kieszeni ode mnie.
Tato, to.
Ale by się luz w kolejce zrobił.
Tato, włącz dzwonki. Masz włączone?
Mhm.
I włącz to teraz. Poka, jak